7 najczęściej popełnianych błędów w wizytówce Google, które sprawiają, że ludzie albo w ogóle nie są w stanie wyszukać Twojej wizytówki, albo nawet jeżeli ją znajdą, to omijają Twój biznes szerokim łukiem, a przez to oddajesz każdego dnia klientów konkurencji. Zobacz koniecznie to wideo do końca, bo nawet jeden z tych błędów niewyeliminowany może spowodować, że Twoja wizytówka Google nigdy nie wskoczy w pierwszą dziesiątkę, no i na pewno już nie wskoczy do tego topu, czyli do top 3. Prawda jest taka, że 90% wizytówek Google jest uzupełnionych źle, a Ty dzisiaj oglądając to wideo możesz te problemy rozpoznać i poprawić. I pierwszym elementem jest brak wybranych fraz kluczowych. Ludzie zakładając wizytówki uzupełniają tam teksty, uzupełniają menu, uzupełniają produkty, usługi, odpowiadają na opinie, w treści, ale to wszystko jest niespójne, w tym wszystkim jest chaos, nie ma wybranych słów kluczowych i Google nie będzie wiedział, na co Cię pozycjonować. Jest ogromna różnica między pizza Kraków, pizzeria Kraków, a kuchnia włoska Kraków. I wydawałoby się tutaj, że przecież wiadomo, że jesteśmy taką kuchnią, że serwujemy pizzę, że to wszystko jest takie spójne. No ale właśnie nie. Dla Google'a te frazy są zupełnie innymi frazami wyszukań, to są inne zapytania. Jeżeli nie wybierzesz, nie skonkretyzujesz, że Ty chcesz być burgerownią w Katowicach, że serwujesz burgery Katowice, nie wybierzesz tych konkretnych fraz, no to nawet nie będzie jak zmierzyć, czy Twoje działania na tą frazę sprawiają, że Ty idziesz do góry, stoisz w miejscu na przykład na jakiejś pozycji, czy wręcz spadasz. No właśnie, także pierwszym problemem, błędem jest brak wyboru fraz kluczowych, no i brak optymalizacji pod te frazy kluczowe. Drugim problemem są nieprecyzyjne napy. Że co? Tak, nieprecyzyjne napy. Już tłumaczę. Napy, czyli Twoja nazwa, numer telefonu oraz adres. Nawet w miejscach, którymi Ty zarządzasz, warto to sprawdzić. Czy Twoja nazwa Twojej firmy jest taka sama w social mediach, na stronie internetowej i w wizytówce Google. Może się okazać, że są tam drobne różnice. No i właśnie, i to dla Google'a będzie już pewien chaos. Kolejna rzecz, adres. Czy masz dokładnie tak samo wpisany we wszystkich źródłach? Jeżeli na przykład prowadzisz swój biznes na ulicy Andersa, to gdzieniegdzie mogłeś napisać ul.andersa, gdzieniegdzie Andersa, a gdzieniegdzie jeszcze generała Andersa. No i to już jest znowu chaos. I numer telefonu? O, tu to się dopiero dzieje, ponieważ raz możemy napisać plus 48, a jeszcze gdzie indziej w ogóle bez tego numeru kierunkowego, no i to dla Google'a też będzie znowu chaos. Więc warto byłoby, abyś sprawdził, czy wszystkie napy, czyli te informacje o Twojej lokalizacji, miejscu i danych tych teleadresowych wszędzie się zgadzają. I co ważne, tych napów w internecie może być cała masa, ponieważ te informacje mogą znajdować się też gdzieś na panoramie firm, czy w jakichś serwisach takich zbiorczych, które właśnie takie dane prezentują. I warto, aby te NAPy wszędzie i u Ciebie, i w tych serwisach zewnętrznych się po prostu zgadzały. Szczególnie jest to ważne, jeżeli kiedyś zdarzyło Ci się zmienić adres firmy i gdzieś tam w internecie jeszcze są te NAPy ze starymi danymi teleadresowymi. To albo trzeba je usunąć, albo zaktualizować, bo jeżeli masz te NAPy po prostu w takim chaosie, to Google będzie gdzieś tam tą pozycję Twojej wizytówki blokował na mapach. Kolejnym elementem blokującym Twoją wizytówkę przed top 3 są nieaktualne dane. Nieaktualny opis, nieaktualne menu, nieaktualne usługi i nieaktualne produkty. On będzie to widział, ponieważ porówna to z tym, co masz na tą chwilę na stronie internetowej. I teraz, jeżeli będzie niespójność między tym właśnie, tymi danymi, tymi informacjami, które zamieszczasz na stronie internetowej, a tymi, których nie zaktualizowałeś w swojej wizytówce Google'a, no to niestety, ale o top 3 można po prostu zapomnieć. Tak więc zachęcam Cię do uzupełnienia i ujednolicenia tych danych, ale co gorsze, to może też powodować wprowadzanie klienta w błąd. I jeżeli klient zobaczy jakieś nieaktualne dane na Twojej wizytówce, nieaktualne też w stosunku do strony internetowej i przyjdzie do Ciebie, a Ty w lokalu powiesz mu coś jeszcze innego, to to może powodować złymi opiniami. No a to już jest bardzo konkretny powód, dla którego Twój rating, czyli Twoja pozycja na mapach Google będzie spadać. Więc nie tylko ta spójność, ale też niewprowadzanie klienta w błąd będzie tutaj po prostu kluczowa. Czwartym błędem jest nieprawidłowa kategoria główna. I nie chodzi tutaj tylko o to, że Google nieprecyzyjnie będzie Twój biznes kategoryzował. Chodzi też o to, że kategorie główne determinują to, co Ty w zasadzie oferujesz. Jeżeli jesteś restauracją, to Google do Twojej wizytówki doda możliwość menu, czyli zamieszczenia wszystkich swoich potraw wraz ze zdjęciami. Jeżeli jesteś hotelem, nie będziesz mógł zamieścić menu, będziesz miał inne opcje związane z rezerwacją pokoi. Jeżeli jesteś sklepem, nie będziesz miał ani menu, ani rezerwacji pokoi, będziesz miał po prostu produkty. I te kategorie będziesz musiał uzupełnić w wizytówce Google. Tak więc wybór kategorii jest tutaj niezmiernie ważny, ponieważ on determinuje, co Google pozwoli Ci udostępnić jako informację. Zachęcam Cię więc do szybkiej rewizji, czy Twoja kategoria główna Twojej wizytówki Google zgadza się z tym, co naprawdę oferujesz. A jeżeli chciałbyś, abym to ja rzucił okiem na Twoją wizytówkę Google i zrobił dla Ciebie zupełnie bezpłatny audyt i podpowiedział Ci, co jeszcze możemy tam poprawić, to pod tym wideo znajdziesz link, możesz go kliknąć i właśnie taki bezpłatny audyt zamówić. Będzie mi bardzo miło. Czekam na Twoje zgłoszenie, a my przechodzimy do kolejnych błędów.
I na miejscu piątym brak zarządzania opiniami. Zdarza się tak, że widzę, że ktoś ma 1000 opinii i prawie żadna z nich nie ma odpowiedzi. Albo nawet jeżeli mają te odpowiedzi, to tam jest odpowiedź na zasadzie dziękujemy, bardzo nam miło, miło to słyszeć. To jest żadna odpowiedź, nie wykorzystujesz w ogóle potencjału. Takie odpowiedzi są nijakie dla Google'a. Tu kolejna rzecz, masz możliwość napisania jakiegoś tekstu w odpowiedzi. I tak jak mówiłem na samym początku o wyborze fraz, jeżeli masz wybrane 5, 7, 8 fraz, to każda z odpowiedzi na opinię powinna wspierać przynajmniej jedną Twoją frazę. Czyli odpowiadając na opinię, powinieneś w taki sposób odpowiedzieć, aby zamieścić tam frazę, na którą chciałbyś się pozycjonować. I taka odpowiedź na opinię po prostu powinna być długa. I tutaj warto też dodać, że jeżeli masz pozostawione jakieś opinie, z którymi się nie zgadzasz, no to warto byłoby też zrobić z tym porządek, nie zostawiać tego tak po prostu, bo to oczywiście wpływa na tą finalną Twoją ilość gwiazdek. Szóstym błędem, jaki bardzo często obserwuję, są nieatrakcyjne zdjęcia. No a przecież czym my chcemy przyciągnąć tych ludzi online, jak nie zdjęciami? A w gastronomii to jest to już szczególnie ważne, bo o ile każdy z nas poczuje zapach pyszności z kuchni, to jest nim wiedziony i to podkręca nasz apetyt, ale jeżeli nie mamy takiej możliwości, no to jemy wtedy tylko i wyłącznie oczami. Jeżeli ludzie nie zobaczą apetycznych potraw, nie zobaczą świetnego klimatu, nie zobaczą ludzi podobnych do siebie, a nie tylko puste stoły, no to nie ma mowy, żeby chcieli po prostu do Ciebie przyjść. Także nie chodzi mi tutaj o to, że są to niskiej jakości zdjęcia, bo jest jakaś pikseloza, czy są ciemne. To już uznaję za pewien fundament. Chodzi mi o to, że te zdjęcia po prostu nie działają na wyobraźnię, one nie budują historii, nie są czymś, co zaprasza do przyjścia, zaprasza do zamówienia, zaprasza do jedzenia. Jeżeli zamieszczasz jakieś zdjęcia na swojej wizytówce Google, to muszą one być po prostu apetyczne, zapraszające, zachęcające. Bo musisz pamiętać, że masz tylko kilka sekund na to, aby tymi zdjęciami zaprosić kogoś do siebie albo go zniechęcić. Jeżeli już ktoś wejdzie na Twoją wizytówkę, no to on wtedy bardzo szybko podejmuje decyzję tak, nie, tak, nie, tak, nie. No i te zdjęcia właśnie mają spowodować, że u Ciebie będzie na tak. Zanim przejdziemy do punktu siódmego, tylko przypominam, że pod tym wideo znajduje się link, dzięki któremu możesz zamówić bezpłatny audyt Twojej wizytówki Google. Spojrzę na nią i zobaczę, co moglibyśmy jeszcze w niej poprawić. Siódmym błędem, który blokuje Twoją wizytówkę Google przed wysokimi pozycjami, jest brak aktywności. Wiele ludzi myśli, że wizytówkę Google uzupełnia się raz. Raz i koniec, że ona po prostu jest i funkcjonuje. I ona w jakiś magiczny sposób będzie się wyświetlała. Nic bardziej mylnego. Wizytówka Google ma możliwość zamieszczania wpisów i to wpisów w trzech kategoriach. Są to aktualizacje, są to oferty oraz wydarzenia. I w zależności od tego, jaki biznes prowadzisz i o jakim charakterze, no to oczywiście możesz sobie wybrać, które z tych rodzajów wpisów będą dla Ciebie najbardziej adekwatne. Ale najlepiej by było jednak, żebyś generował wszystkie trzy rodzaje wpisów. I tutaj, jeżeli chodzi o aktualności, to warto tak po prostu wrzucać informacje co do życia Twojego lokalu, czy jeżeli właśnie prowadzisz gastronomię, to też może o jakimś zapleczu, może uda Ci się wrzucić informację o otwarciu ogródka, o Twoim zespole, coś z kuchni. No i warto byłoby oczywiście informować o nowościach. Jeżeli chodzi o oferty, no to one są przygotowane pod promocję, czyli pizza do 13 minus 20%. To jest po prostu oferta. A jeżeli chodzi o wydarzenia, no to chyba nikomu nie trzeba tłumaczyć. Po prostu, jeżeli organizujesz koncerty, wystąpienia prelegentów, czy jakieś inne czasowe, jednodniowe wydarzenia, imprezy, no to można w ten sposób o tym informować. To mogą być także walentynki, Dzień Kobiet, czy tego typu okoliczności, które warto świętować u Ciebie w lokalu. Bez tej systematycznej aktywności nie ma już dzisiaj mowy, aby Twoja wizytówka Google mogła wyświetlać się w top 3. Po prostu konkurencja już to robi i Google ocenia. Jeżeli jedni są aktywni, działają i publikują, no to oni są po prostu wyżej. Ok, przeszliśmy więc przez aż 7 najczęstszych błędów wizytówki Google, które blokują i wstrzymują to pozycjonowanie, a przez to sprawiają, że oddajesz każdego dnia klientów konkurencji. No bo przecież ci ludzie tego szukają, szukają i dostają informacje na mapach o tych firmach, które są po prostu wyżej. Także przypominam Ci, że jeżeli chciałbyś podziałać ze swoją wizytówką Google, to mogę dla Ciebie zrobić bezpłatny audyt Twojej wizytówki i w ten sposób dowiesz się, co można by u Ciebie w bardzo konkretny sposób poprawić. Czekam więc na Twoje zgłoszenie i jestem też ciekaw, który z tych błędów zaskoczył Cię najbardziej, który był dla Ciebie najbardziej interesujący. Daj znać w komentarzu. Dzięki serdeczne za zobaczenie tego wideo i nie zapomnij subskrybować. Będziesz wtedy na bieżąco ze wszystkimi informacjami, jak jeszcze lepiej prowadzić marketing dla gastronomii i hotelarstwa. Widzimy się więc w kolejnych materiałach. Do zobaczonka. Cześć!